O, dobra, jesteśmy. Unterstützung ended, czyli teraz mamy... Tak to działa, że tutaj musimy się trzymać w grupce. No, to teraz mamy dużą grupę. Fajnie, że można dołączyć też w trakcie już rozpoczętego eventu. No dobra, lecimy, lecimy, bo tutaj jest taka początkująca grupa. To ją wybrałem, żeby tutaj dać radę. No dobra, musimy dogonić resztę peletonu, bo dostajemy wciry. Gazu, gazu. O Jezusiczku, czemu wszyscy tak pędzą? Od razu. 200 watów i nie mogę ich dojść. A to miało być tutaj 1 do 1,5 wata na kilogram. Co jest grane? Nie, no słuchajcie, co tu jest grane? Dlaczego ja nie mogę nikogo dojść? Czy tu są sami oszuści? Przecież to niemożliwe. No nie. Co jest tutaj z tymi ludźmi? Dlaczego to tak szybko, słuchajcie, to... Nie no, w życiu nie dojdę tej grupy. Ręcznik mi spadł. Zobaczcie, jadę 2,6 i ja nie jestem w stanie ich dogonić, a oni jadą po 1,7, a ja jadę 2,6. Słuchajcie, coś tu jest nie tak. Czyżby peleton miał aż taką siłę? No nic.
Spróbuję ich dojść, może się uda. Ale nie sądzę, żebym dał radę. No jadę naprawdę powyżej moich możliwości. Jest 230. Heh. Nie, no to jest... Patrzcie, 1, 2. Niektórzy jadą. A ja jadę 2, 9, 2, 4 teraz. Chyba nie polubimy się z tymi eventami. No grupę widzę, ale może mi się uda ich dojść. O ja. Straszny wysiłek. Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, jestem w peletonie. Huch. O, faktycznie lżej. Wow. Moi drodzy. Peleton mnie ciągnie. Heh. Huh. <laughs> No teraz jest zupełnie. Jest lekka przesada moim zdaniem. Żebym ja tyle energii musiał zużyć, żeby w peletonie być. Najgorsze to jest, że straciłem ręcznik, który leży i nie mam się jak wytrzeć. Nie mam też czapki. Także ogólnie nieciekawie.
Dobra. Wiecie co, ja spróbuję ręcznik jednak sięgnąć. No, brachu. Goń teraz znowu peleton. No i znowu nie dogonię ich chyba. Widzicie, te czerwone linie to jest mój power, żeby tą grupę w ogóle dojść. A niebieska, o. Patrzcie, jak to jest lżej. Próbujemy złapać koło, bo robi się ciężko. A mamy podjazd lekki. No dobra, jest relaks. Ładnie jedziemy. W peletonku. Dobra, damy im. Nie wiem, co te kciuki dają, może jakieś punkciki dodatkowe. A, damy tej też liderce, ona jest chyba tutaj. Także spoko wyścig.
Ciasno jest, ale opór aerodynamiczny tutaj sporo pomaga, że jedziemy równo. A mamy pod górkę 3%. Dobra, musimy troszeczkę ustalić zasady. O, żeż kurczę! Zagapiwszy się chyba. A nie, jestem tu, dobra, chyba jestem tu. Dobra, dobra, bo się przestraszyłem, że jestem gdzieś na końcu. Dobra, słuchajcie, musimy pilnować tutaj przed nami, żeby nie odpaść. Bo potem to się naprawdę trzeba napocić, żeby dojść tą grupę. A tutaj widzę, że prowadzący nadaje chyba to tempo odpowiednie. Lider to jest chyba w tej koszulce, tylko czemu on jest na końcu? Powinien być jako pierwszy, moim zdaniem. Ale dobra. Nie będziemy się czepiać szczególików. Jest fajnie. Jest atmosferka. No podoba mi się tutaj jazda jednak w tym peletonie. Dla początkujących zupełnie jest inna niż jazda samemu. Bo jest dużo, dużo lżej. Fajne koszulki. Wszyscy mamy takie same prawie.
Niedługo wpadnie piąty level. Dobra, trzeba się położyć troszeczkę, bo odciążyć kręgosłup. Ładny widoczek. No, trzymamy się grupki. U góry możemy tą mapkę sobie też powiększyć, zmniejszyć, nie? Ale dojście peletonu naprawdę nie jest łatwe. Przynajmniej nie wiem, czy to zależy od ustawień, ale załóżmy, że nie. O, tutaj prowadzę teraz, widzę czoło, ale damy zmiankę. Jest 2% wzniesienia. No czuć od razu w oporze. Pięknie pracuje, słuchajcie, ten trenażer. Super. Naprawdę nie spodziewałem się, że to kurczę może być taki fan z tego. Kiedy, no głównie to dzięki temu, że daje nam ten opór, który się zmienia, wzrasta, spada. Naprawdę można wtedy spokojnie sobie potrenować. Ale zobaczymy na wiosnę. Ja myślę, że to nie zostanie bez... To się przełoży na osiągi. Dzisiaj zrobiłem test FTP. No i na razie mam motywację. Chce mi się jeździć. Wciąga, to wciąga po prostu jak śliwka w kompot. Wpadłem na razie. Zobaczymy, jak długo wytrzymam. Ale zapowiada się, że ja to polubię.
Się nam peleton troszkę rozciągnął. Mamy grupę uciekinierów z przodu. Muszę tutaj chyba jakieś dodatkowe światełko sobie. Alexa? TV ein?
Okay.
Nie wiem. Alexa? TV 100%?
Laut anderen Amazon-Kunden, Blätter gerade Prozent 4.0 Skala.
Alexa, stop! Alexa, 1, 1.
Dieser Befehl funktioniert für das Gerät 1 nicht.
No dobra, nie mogę włączyć światła, ale zaraz może się uda. Nie zawsze łapię. I tutaj. Alexa, 1, 1.
Dieser Befehl funktioniert für das Gerät 1 nicht.
No dobra. Dzisiaj nie chcę włączyć się mocniej. Dobra, gdzie jest moja grupa w ogóle? Bo jadę sam. Czy oni są z tyłu gdzieś? Ci ludkowie? A tak, dobra, to my tutaj troszkę zwolnimy. O właśnie. Podjedziemy sobie do grupy pięknie. Ha! Tutaj nie ma widoku z góry, jak jesteśmy w tym tunelu. No, siłą rzeczy nic nie widać. Dobra, napiszemy im coś. To chyba tak. Fajnie się jeździ. Ło, mamy podjazd, trzeba się starać. Ale tylko 3%, no to nie jest nic takiego. Leciutko lecimy.
No, odbijamy tutaj. Połowa traski za nami, ale nie będziemy do końca nagrywać. Myślę, że to starczy już tutaj. Za chwilkę będzie koniec tego nagrania. A całkiem fajnie to wygląda. Dojedziemy sobie już do końca, ale no całości wyścigu dzisiaj wam chyba nie będę pokazywał, bo bym musiał mieć tutaj chyba mocniejszą baterię i też jakoś tak dosyć byłby ten wyścig obszerny. Także dzięki za oglądanie. Ja dalej tutaj będę trenował. I do następnego. To był event. Pora jeszcze na jakieś inne workouty, ale to niebawem. Cześć.